Dobry wieczór.
Pani Zofia?
Dobry.
No właśnie to ja.
Pani Zosia.
Zośka z Soplicowa, tak?
Nie.
A kto?
Z Zurichu.
A! Boże!
Zofia z Zurichu.
Pani Zosiu, kochana, dobry wieczór, dzień dobry.
Kłaniamy się nisko. Już
No dobry wieczór. Tak się o was wszyscy martwiliśmy, że to niesamowite.
Pani Zosiu, śpieszę powiedzieć, kiedy Marcin Osadowski miał puścić nasz materiał, wywiad z panią, to ciach poszły wszystkie kanały i poblokowali nas, ale ten materiał mamy, on jest, właściwie drobna korekta będzie teraz i my go pani Zosiu puścimy, bo to chciałem państwu powiedzieć, kamratom i kamratkom, że pani Zofia Kuzioła, która przyjęła nas w swoim domu na Zamojszczyźnie, dała nam znakomity wywiad, ekskluzywny wywiad, w którym opowiada o metodzie, o panu Kwaśniewskim.
Pousuwali nam wszystkie kanały i poblokowali nas na nowym kanale. Jest z nami teraz na linii.
Zresztą pani Zofia jest bardzo uroczą, piękną osobą i opowiada barwnie i ciekawie. I cieszę się, że ten wywiad jeszcze nie został puszczony, bo by go utrącili z tymi kanałami. Także pani Zofio,
I ledwo by pożył, tak.
wiemy, że pani była gdzieś daleko poza Europą, tak? W pewnym momencie.
Tak, tak, byłam w Egipcie i właśnie wtedy, kiedy były te ekscesy kaliskie. No gratuluję wam przede wszystkim. Cóż za piękny event w Kaliszu. To było coś niesamowitego. To u nas w Szwajcarii 23 października też było takie piękne wydarzenie z tymi dzwonami, które partia Schweizerische Volkspartei, no Ludowa Partia, pan Christoph Blocher zorganizowali piękną demonstrację.
Tak, tak, tak.
Także wasze było bardzo podobne, ale jeszcze lepsze. No naprawdę coś pięknego. Także no rzeczywiście to hasło takie śmierć wrogom ojczyzny, które uznali oni za pretekst, żeby w ogóle zamykać kogoś.
Tak.
Proszę sobie wyobrazić, jak ludzkość jest ogłupiona. Na przykład cały rząd polski i zresztą inne rządy mają takie hymny. Hymn polski, po prostu stoją na baczność i śpiewają, co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy.
Szablą odbierzemy, tak.
Tak.
No to jest nawoływanie do nienawiści, więc można mieć wrażenie, że przyjdą tu do Szwajcarii, <laughs> żeby odbierać nam jakieś złoto tu rzekome.
Tak, pani
<laughs>
<laughs>
Zofia, jeszcze Francuzom jeszcze postawią zarzuty nawoływania do faszyzmu
Szwajcarzy pracowici ludzie. No więc
zawiązki liktorski w ich fladze.
trzeba byłoby zaaresztować cały rząd w ogóle za to, że
Tak.
Za głośno?
nawołują do nienawiści, albo śpiewają jakąś międzynarodówkę, po prostu gdzie mówią aux armes citoyens, chwytajmy się za broń, niech krew się oczyści. Takie głupoty, no przecież To są wszystko głupoty. Dlatego proponuję, zbudujmy Królestwo Boże na ziemi. Wreszcie nie wszyscy się dobrze odżywią i będą zdrowi, szczęśliwi i bogaci, bo to jest możliwe. To jest możliwe.
Ja wiem, Pani Zofio, z takich drobnych rzeczy chciałem Pani zameldować posłusznie, że <clears throat> kiedy wróciliśmy z Zamościa, znaczy tam z tych rejonów Zamościa, to od...
Tak? A my to ten Jacek z Cycowa to jest tuż koło naszej kolonii Rudy, to nadbużańskie
Tak, tak.
Tak, to ziomal, ziomal.
tereny.
<clears throat> To Pani Zofio, melduję posłusznie, że od tamtego czasu, robiąc jajecznicę, a robimy ją często, poza epizodem więziennym, tak?
Tak.
To robimy
Drobnym
Ale
drobny...
epizodem.
chcieliśmy wam przesłać jajka do więzienia, ale nam powiedziano, że
<laughs> Pani Zofio, to robimy jajecznicę z samych żółtek. Białka idą wek.
bardzo
Z samych żółtek.
dobrze.
Nie, jajka, białka wracają do kurek.
A, białka wracają do kurek, tak.
Tak jest, tak należy.
A czasami ktoś bezy z nich robi, tak?
Tak.
Tak. Więc z samych żółtek, dzisiaj na przykład w gościnnym domu naszego przyjaciela zrobiliśmy jajecznicę z 20 żółtek, do tego wkroiliśmy 30, no 378 gram boczku, tak, w kosteczkę pokrojonego, tak.
Tak. Pół kilo boczku. No.
I zasiedliśmy do stołu, skonsumowaliśmy te zacne, optymalne jedzenie, Pani Zofio.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. No teraz musicie <laughs> po tej więziennej diecie, to musicie się po prostu dobrze odżywić, żeby nabrać siły. No, oj.
Sił to nam nie brakuje, a w kurwy przybyło, pani Zosiu.
Ale wyobrażam sobie, jaką rewolucję już zrobiliście w tym więzieniu, jak tam pan Aleksander pouczał wszystkich, to po prostu no, film trzeba byłoby nakręcić.
Pani Zofio, Pani Zofio, ja mam pytanie. Co tam w Szwajcarii? Jak to wygląda w tej chwili?
Jak ta sytuacja?
Tak, jak sytuacja się przedstawia?
No niestety pechowo 28 były wybory i no, przegłosowali na nie, że w sumie rząd może sobie pozwalać na te różne ograniczenia. No ale podobno prawo tu takie naczelne jest, że no nie mają prawa zmusić nas do obowiązkowych szczepień, ale ja już nie wierzę w te rzeczy. Nie wiem, jeszcze jedyną oazą chyba zostanie Polska. Na wszelki wypadek ja mam dwie ojczyzny, Szwajcaria i Polska. Zobaczymy jeszcze, gdzie dłużej będzie można przeżyć.
Mhm.
Ale wiem, że jedynie na opiekę Bożą można będzie liczyć i to jest najważniejsze. No i tym krajem naprawdę, który cieszyć się może opieką Bożą, na pewno jest Polska.
Pani Zofio, jak to mówią Niemcy, Gott mit uns, takie zaklęcie,
Bóg z nami.
Tak.
tak, ale Bóg z nami, myśmy też mieli takie zaklęcia w dawnej Polsce, więc Ja myślę, że Bóg...
No właśnie. Ale rząd jest bezbożny, oni nigdy takich powiedzeń nie używają.
Tak.
To są naprawdę zupełnie biedni, biedni, bezbożni ludzie. Cały ten rząd. Oprócz pana Brauna, no wielka klasa, jestem zachwycona.
Ale pan Braun nie jest w rządzie, pani Zofio. Pan Braun jest tylko posłem, tak.
No wiem, no. Tylko posłem, ale wielką klasę okazał i w ogóle no, może być świetnym kandydatem na prezydenta.
Tylko posłem, tak.
Ale wszystkie te systemy upadną, proszę sobie wyobrazić, będą służby, nie będzie rządów, naprawdę, do tego to dojdzie do tego.
Daj Boże, daj Boże.
Także po prostu będzie coś zupełnie, rządy upadną i inne systemy, trzeba będzie ludziom pomagać. To wszystko, cały ten ustrój, ci wszyscy rządzący wszystkich krajów, to wszystko upadnie. To będzie się, to co będzie się działo teraz, to naprawdę. Trudno sobie wyobrazić, ale no liczymy na takich właśnie bohaterów jak wy. Teraz to już staliście się bohaterami po tych przeżyciach więziennych.
Pani Zofio, żeby to nie zabrzmi fałszywej skromności.
Nie, nie. Tak.
Prawdziwymi bohaterami okazali się ludzie, którzy zostali na wolności.
Którzy się świetnie organizowali, wspierali.
Prawdziwymi bohaterami byli kamraci, którzy przyjechali do Kalisza i ci, którzy nie mogli przyjechać, ale chcieli, ale wiadomo, jak w życiu jest, ponieważ policjanci powiedzieli Marcinowi, że policja obliczyła, że było nas w Kaliszu 6 tysięcy.
Tak.
Co najmniej 6 tysięcy powiedział policjant, który filmował to i mówi, że przecież jak czoło wchodziło już na rynek, to jeszcze koniec był pod Asnykiem, tak.
Tak. Rynek nie ruszył spod pomnika Asnyka. Tak. Więc
Ja tu pokazuję w Szwajcarii te filmy, ludzie są zachwyceni.
dobrze. I to są bohaterowie.
Jak piękna demonstracja.
Pani Zofio, bohaterami są,
To co? No a i właśnie żałuję, że tutaj nie ma takich bohaterów jak wy.
Pani Zofio, ludzie, którzy wystartują do wyborów samorządowych, ludzie, którzy organizują stowarzyszenia na dole, którzy się nie oglądają na Warszawę, którzy w swoich małych miejscowościach nawołują i spotykają się, to są prawdziwi bohaterowie. Dlatego, że nikt nie widzi ich pracy, nikt nawet im rady nie daje na bieżąco, bo te rady spływają na zasadzie takiej przypadkowej. Oni działają instynktem. To są wolni ludzie. Oni wstali i nie zgadzają się. Dostaliśmy takiego SMS-a właśnie, komentarz od kamratki, że ona jest szczęśliwa, że spotyka się z ludźmi, którzy myślą tak jak ona. Ludzie, którzy się nie dali zwariować. Dzisiaj byliśmy w
Oczywiście.
takim sklepie dużym, I była dziewczyna bez maski. I my z Osadowskim tak stoimy i mówimy dzień dobry do niej. Ona tak się zmieszana odpowiada na dzień dobry i Marcin mówi tak, chcieliśmy pani pięknie podziękować.
Dziękujemy.
Ona stanęła, mówi, za co? A my mówimy, za to, że nie ma pani maski. <laughs> Ona oczywiście wybuchnęła śmiechem.
Uśmiechnęła się i mówi, ja też jestem za.
Tak. I cała reszta zakłada maski, przyjmuje niewolę na siebie.
Tak.
Więc pani Zofio kochana, całujemy rączki po staropolsku.
Tak, tak. No dziękujemy za wszystko, bądźcie dzielni, fajnie, czekamy na was w Szwajcarii wiosną, tak jak się umawialiśmy, będzie dobrze. Na razie jeszcze.
Pani Zofio, kłaniamy się czołem, pozdrawiamy wszystkim.
Nie może być inaczej. Dziękujemy uprzejmie.
No, miło was widzieć na ekranie.
Dobranoc.
Dziękujemy pani Zofio.
<laughs> Dobrej nocy, dobranoc.
Czołem, czołem.